Hejka, to ja Justyna. No i dzisiaj będziemy się z Tuptuśkiem bawić na macie i na puzzlach, których już dopiero ułożyłam. Mam tutaj Bloxis ze sobą. Bloxis. I mój legendarny, specjalny, wyjątkowy. I mam jakieś dziwne jajko. Tuptuś je tutaj ze mną przyniósł. Em tutaj Tuptuś mi je przyniósł i nie wiem, Tuptuś chyba je tutaj zniósł, a Tuptuś tutaj ucieka. Nie wiem, otworzę chyba to jajko, to jakaś niespodzianka. Króliczki! Moc radości! Króliczki! Hej, to jest ten! Jak się on nazywał? Tuliś! To jest Tuliś! Ja cię ubiorę go na rękę. Zobaczcie. Patrzcie, mam na ręce. Na ręce Tulisia mam, a tutaj król lew na mnie czeka. Proszę, wybierz nas! Strasznie już być tym królem chcę. Potężnym królem będę, więc ostrzegam, bój się lwa. Ach, jeszcze król lew mi tu wyskoczył. Mam tutaj króla lwa włączonego, to Simba mi tutaj przyszedł. Ach, Tuptuś, co ty robisz? Ej, Tupek, nie idź do klatki. Tuptuś po prostu jest taki malutki. Zobaczcie. No, wygląda na dużego, bo wygląda na grubego, dużego, ale na serio jest malutki. Po prostu sierść mu urosła i wygląda na grubego. Polizał mnie i dał mi łapę. Łapkę mi dał. Hej. Mam jakieś ślad na ręce. Ej, gdzie on tam idzie? Tuptuś! Gdzie on tam idzie? Chyba chce iść za kanapę. Tupek! Chodź no! Tuptuś! Ej, to! No! Tupek! Chodź do nas! Hakuna Matata. No. Hakuna Matata. Och, dobra. Za chwileczkę złapię tego Tuptusia. O, już tu przyszedł. Tuptuś. Dobra, ja go tutaj złapię. Tuptuś właśnie poszedł za kanapę. Hmm. Sprawdźmy. No nie, tam nic nie widać. No nie. O, wyskoczył.
Hmm. Musiałam specjalnie wchodzić na kanapę. O, Tuptuś, cześć. Chodź, chodź. Chodź do naszego filmiku. No. Wow. Przybliżę się tu z tymi puzzlami. Tuptuś najbardziej lubi chodzić po tej macie, bo to jest tak fajnie. Właśnie widzicie. Ej, gdzie on tu uciekł? Tupek! Oddalę się i może Tuptuś będzie ze mną chodzić, bo wczoraj już fajnie chodził ze mną. Tuptuś! Obrócę go chyba. O, już idzie. Widzicie? Widzicie, jak chodzi za mną? Taki słodziak. Tuptuś. Tu stoi właśnie jego domek. Moc radości! Króliczki! <laughs> No nie. Znowu on tam idzie. Tuptuś, chodź, chodź. No, Tuptuś. Dobrze. Tam poszedł sobie. <laughs> O, króliczy ogonek przed chwilą pokazał. Cześć. <laughs> Co? Co on? Gdzie on tam idzie? Hmm. Nie. Tam ci nie pozwolę już iść za kanapę. Hmm. No Tuptuś tak jest. On chyba nie chce, on się nie da nagrać. Um, kiedyś może wam pokażę, jak on mnie liże, bo, bo on mnie kocha, bo kiedy um, on mnie liże, to znaczy, że on mnie kocha właśnie. Tu, tu. Ej, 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 ej! Tablet gryzie. Mój tablet gryzie. No. Tup, tup. Ej, ej, ej! Ej! Tuptuś! Ach, muszę go złapać. Już się tutaj Tuptuś rozgląda, gdzie powiedz. Tuptuś. Ach. No nie. Tupek! No! Aaaa! Tuptuś. Polizał mnie. Teraz mnie ugryzł, ale tak leciutko. Nie ugryzł mnie tak mocno, tylko tak leciutko, ale dziwne, że on mnie gryzie, skoro on mnie kocha. Tuptuś. Halo. On na mnie, on na mnie wchodzi chyba.
Ej, Tuptuś, Tuptuś. Mm. Tuptuś. Wow. Tuptuś. Chcesz polizać mój paluszek? On się chyba tak nie da nagrać, bo on chyba nie lubi być nagrywany. Tuptuś tak jest. Tuptuś! Chcesz polizać mój paluszek? No, no nie ugryzł, tylko że po prostu dał mój palec pod jego brodę. Tuptuś! No, taki słodki. O, polizał mnie! O, ale słodki. Hej. Czy on znowu idzie za kanapę? Nie wskakuj do tej klatki. Tuptuś! Mm. Gdzie on tam znowu idzie? Tuptuś! Halo? Tuptuś! Może. Specjalnie znowu wchodziła na stołek. Przed chwilą na kanapę specjalnie, a teraz na stołek specjalnie. Tuptuś. No i puzzle już mi tu wypadł ze statkiem. Okej, pokażę wam, em, co to są za puzzle, bo to jest mapa świata. O, tyle puzli. To jest chyba kosmos albo zorza polarna. Tu ktoś tam się bawi. Ej, Tuptuś.